Dzień Patrona to jeden z najważniejszych dni w kalendarzu Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Starym Lubiejewie. Szkoła Podchorążych Piechoty w Komorowie, która jest patronką Zespołu Szkół w Lubiejewie, była kontynuatorką Szkoły Rycerskiej powołanej do życia piętnastego marca tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego roku przez króla Stanisława Augusta. Na pamiątkę tego wydarzenia co roku piętnastego marca społeczność szkoły w Starym Lubiejewie obchodzi Dzień Patrona i zaprasza w swoje mury wielu znamienitych gości. Tegoroczna uroczystość rozpoczęła się od poloneza w wykonaniu uczniów. Po powitaniu gości odczytano list gratulacyjny od ministra rolnictwa i rozwoju wsi, będący wyrazem uznania dla szkoły i jej patrona. Minister Czesław Siekierski wyraził przekonanie, że zespół szkół w Starym Lubiejewie jest miejscem doskonałym do zdobywania wiedzy i kształtowania się, czerpiąc z dorobku wybitnych wykładowców i absolwentów Szkoły Podchorążych Piechoty w Komorowie. Następnie głos zabrał proboszcz parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, ksiądz prałat Jan Okuła, a po nim dyrektor szkoły Roman Malicki.
W dniu takim jak dzisiaj chciałbym się podzielić taką refleksją, że nasza praca w pełni zbiera owoce w takich dniach jak dzisiaj. W takich dniach, kiedy goście zaszczycają nas swoją obecnością, kiedy jest ta pałeczka wielopokoleniowa, są nauczyciele, którzy obecnie sprawują swoją misję edukacji, są nauczyciele emeryci i oby tak było w naszych rodzinach, żebyśmy mieli miejsce dla dziadków, dla rodziców, dla dzieci, dla wnuków. Ten napis, który jest na sztandarach, honor, ojczyzna, niech będzie realizowany w codziennym naszym życiu. Dziękuję bardzo.
Te słowa były wstępem do kolejnej części uroczystości, w której wręczono pamiątkowe medale za zasługi dla zespołu szkół C K R w Starym Lubiejewie, nauczycielom i pracownikom szkoły, którzy przepracowali w szkole minimum dwadzieścia pięć lat oraz wnieśli do szkoły cenne umiejętności i doświadczenie. Medale otrzymali pracownicy obecni i emerytowani. Następnie rozstrzygnięto czwartą edycję internetowego konkursu wiedzy o Szkole Podchorążych Piechoty w Komorowie i wręczono nagrody zwycięzcom. Uroczystość uświetniły występy uczniów zespołu szkół C K R w Starym Lubiejewie. Na koniec ciepłe słowa pod adresem społeczności szkolnej skierowali zaproszeni goście.